Nieprawda, to dzięki chłopom.
Tak, ale troszkę pan rękę przyłożył. No.
Niewiele.
Znaczy, panowie mieli zadowolenie, a pan miał ciężką pracę.
Troje wnuków tu się urodziło, ale więcej nie.
Dziękujemy za przykład, za to, że wszyscy do pana mówią szefie.
Paweł też.
To jest to, co pan zbudował. Tego nikt panu doktorowi nie zabierze. I gdyby się panu kiedykolwiek zatęskniło, zapraszamy, jak tu jest napisane, musisz nas odwiedzić koniecznie.
Żyje nam 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Dzięki,
<laughs>